Francuska ulica.
Wjedź na rondo i skręć w pierwszy zjazd.
Co tam potrzebujesz?
Azję. Azjaci nie wytrzymali.
No ale słabo to wygląda właśnie, te Azję.
Zamknięte. Czekaj, bo tu każe w prawo jechać.
Uważaj. No to może. A tutaj pisze coś 3,5 tony. Do 3,5 tony pewnie.
Czekaj.
Za 180 metrów wjedź na rondo. Potem skręć w drugi zjazd.
Można nagrać.
Toż nagrywasz tym, nie?
Nagrywam, ale muszę zgrać wtedy, ustać i zgrać.
Mhm. Kurde. W moją stronę to jest nagrywanie.
Rondo. Rondo.
Za 450 metrów wjedź na rondo.
Uwaga.
Potem skręć w czwarty zjazd.
Bawu.
Babu. Babu. Miasteczko cudnej urody.
Przekroczyłeś dozwoloną prędkość.
Oj.
Tu co tu? Czekaj.
Każę ci tam gdzieś, ale to już znowu.
No nie. Czekaj, a może... O, tu jakiś remont. Uuu. Tam jest ten zakaz.
I tam zakaz wjazdu.
O, losie.
O losie. Znowu na szeroką wjechaliśmy.
No, ale człowieku, wyjedź stamtąd.
Ale to spokojnie.
Tak, ale no, gdyby...
On wyjedzie i ty wyjedziesz.
No, nie wiem, co on kombinuje, bo... Czekaj, muszę tu zawrócić, bo...
Nie wiem, jak to wyłączyć. Poczekaj. Poczekaj, muszę wyjść, tak?
Czekaj.
Muszę wyjść.
Spokojnie.
Mirek, muszę wyjść, tak? Chcesz zahaczyć o coś?
Nie, nie zahaczę.
Muszę wyjść, tak?
Nie, nie musisz wyjść. Już zaraz ten.
Dobrze, spokojnie. W ogóle się nie stresuj, bo poczekają.
Spokojnie, no nie stresuję się, tylko ty stresujesz się wyjść i wyjść.
Nie.
No nie. Ja już tu ten, już mam opanowane.
Tylko wiedzieć, gdzie jechać.
No tu muszę skręcić w ten, w prawo gdzieś. Albo wrócić, czy tu przejadę?
Nie, raczej tu jest, no co tu? Tu daj spokój, jedź tam. No gdzie tutaj? No przestań. No gdzie w taką uliczkę? No właśnie.
Czekaj, niech mi inną trasę znajdzie, bo...
Muszę, tak, ja muszę, musimy gdzieś przycupnąć. No, nie ma.
Nie, nie, spokojnie, no coś mi znajdzie, no.
Internetu nie ma.
Prototypem. <laughs> Każe zawracać, ale...
Za 300 metrów wjedź na rondo. Potem skręć w trzeci zjazd.
No, znowu każe zgłupiał chyba.
Każe mi zawracać, ale... O, jakie ładne tutaj ten, ale... Chyba gdzieś tam pojadę.
Co, wyłącz najpierw kamerę, bo nie chce się wyłączyć i...
Daj.
No może się wyłączyła teraz.
Chyba nie. Daj, bo...
Wjedź na rondo.
O, nagrywasz cały czas.
Skręć w trzeci zjazd.
A Jezu.
Dobrze, no.
Chyba tam gdzieś pojadę, gdzieś mnie wyprowadzi, bo
Musi, bo w środku i mi też każe, widzisz, zawracać. I dupę krańcowne.
tutaj jest niemożliwe.
Ups, powoli. W sam środek miasta się wpakowaliśmy.
No bo tak prowadzi, a
Ale tu znowu na ten most jedziemy.
nie na most, most tam był, z tyłu, co ty?
Zmieniam trasę.
Tu zaraz już złapał coś.
Tak, tak, tak. Takim objazdem.
No tu są tak wolne, <laughs> wąskie te.
Dobrze dziewczyna pokazała.
Dziewczyna nawet.
No nie, no przecież widać, że nie.
Nie, nie, nie.
Przygotuj się do skrętu w lewo za
Nie nadaje się.
No.
650 metrów.
Ale żadnych no, znaków objazdu czy coś, czy tego nic, no.
No wiesz, może były, ale... Uwaga. Złapał trasę, to mogę ci nagrywać, ale...
Tak.
Tam były ładne uliczki, nie?
Dobra, to już tu mi nagrało i tyle. Dobra, już nie musisz nagrywać, to najwyżej sobie zgram.
Starczy.
Boczne takie cieniutkie, wąziutkie uliczki.
No tak trochę znowu na szeroko wjechaliśmy.
I co? I daliśmy radę zawrócić nawet, no.
Tak, tylko trzeba spokojnie.
Gorzej jakbym ciągnął tego, to no ale to może bym bardziej ostrożnie
Za 300 metrów skręć w lewo.
Akurat.
jechał.
Bardziej ostrożnie, akurat. Zresztą ostrożnie jedziemy.
No z przyczepą bym tam nie zawrócił. Musiał cofać.
Z przyczepą nie będziemy jeździć, więc to nam już nie grozi.
Nie. Tak, nigdy nie mów nigdy. Czekaj, tu jedziemy przez jakiś główny plac, żeby tu znowu nie było ten.
Znowu ja pierniczę. Nie było ograniczeń, nie? Fu, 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 fu. Fu, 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 fu. Znowu jedziemy i przez to chyba coś tu patrzą się na nas. Tam nie możemy jechać chyba, co?
To nie... Ale tu pokazuje właśnie, tu.
Za 30 metrów skręć w lewo.
No, pani, chyba pani pod prąd tym rowerem jedzie, bo...
Jezu. Znowu żeśmy przegięli coś. Tam się korek zrobił. Zakaz wjazdu, nawet
Spokojnie.
Za 160 metrów wjedź na rondo.
roweru nie można. Uhuhu.
Potem skręć w drugi zjazd.
Później nam w lewo każe gdzieś.
No ten tutaj też ustał.
To poczekaj, poczekaj, poczekaj.
No nie, bo muszę ja jechać, bo ten ma tutaj zakorkowane.
Ok. Tak. Damy radę. Co prawda jesteśmy tu najwięksi, ale uważaj, bo chłopaki, żebyś im butów nie pościągał.
Nie po takich jeździliśmy.
Stop!
O, dziewczyny, dziewczyny.
Porozbierane, ale jakie ładne miasteczko.
Francuski. No widzisz?
Zimne. No zimno.
Zimne, no 10 stopni.
Teraz stop, zakaz w lewo.
Tu, tu. W prawo jedziemy.
<clears throat> Jakby tam nam mi pokaz.
Tu zaraz skręt.
Okej, ale...
Czy tak?
No mi pokazuje jakby w tamtą ulicę.
Tamtą? Chyba tak.
Ta była pierwsza, a to jest druga.
Chyba tak. A, no te tak sobie stają, że wiesz, a najważniejsze awaryjne włączyć i tyle. I mam cię gdzieś wtedy.
I jedzie.
Na papieroska poszedł, a tu
I ty mnie chciałeś za kierownicę wsadzić. <laughs> Przecież ja bym była osikana.
już jesteśmy na prostej. A to cytryna jest. Nagraj mi tą cytrynę. Vehicle and test.
Za 400 metrów wjedź na rondo.
O.
Potem skręć w drugi zjazd.
To Citroen jest. <laughs> Dobra, jedziemy. Już jesteśmy na prostej.
<laughs> No, teraz już tak.
Co?
Ale przez deptak przejechaliśmy.
No to co? No jak nie szło inaczej, no to wiesz, no.
No tak, no remont. Ale patrz, młodzież porozbierana. 10 stopni, oni na krótkich rękawach. Uwaga, wąskie gardło. I góra przed nami. Oj, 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 oj.
No widzisz. Pytałaś, czy chce tego braku, a to nie szłoby w rękach tylko coś trzymać.
Konsumować.
Wjedź na rondo. Skręć w drugi zjazd.
I presto. Dobra, już tutaj ten. No to wyłączył.
Za 120 metrów wjedź na rondo.
Już się przestało ciekawie robić.
Potem skręć w pierwszy zjazd.
Włączyło się?
Tak? Teraz tak. Przedtem bez stresu nie chciało się wyłączyć. Coś odwrotnie zrobiłam, czy nie?
To co zupełnie.
O, jakie ładne te drzewa tam są.
No.
No nie, nie zrobię zdjęcia już. Ja tam drzewa będę fotografować.
Wjedź na rondo. Za ponad 1 kilometr.
No tak, ale w ten sposób jadąc to
Daleko nie ujedziemy.
No nie.
Ale przedtem nie jechaliśmy chyba przez to.
Nie, oczywiście, że tak.
Przez to miasteczko.
No tak.
Tylko jak teraz nas prowadziło.
Było remontu, no nie było remontu, a tu w samym środku zrobili Remont i wiesz, i musisz ominąć to jakoś.
Pamiętam tego miasteczka.
Oczywiście, że tak, za każdym razem przez to miasteczko jedziemy.
Też już nas dziewczyna znała i mówiła, wy już tu nie jedźcie.
Nie, nie.
<laughs>
Wy już tu jechaliście, już dajcie sobie spokój.
O.
O co chodzi?
Pyrgnął ci. Masz światła?
Mam to baba jechała tam coś, nie wiem, czy chce kontrola policyjna, czy co.
Może kontrola, a może pozdrowiła cię.
Tak. O, i tam coś pyrka. Tam chyba jakieś policjanty stoją, bo każdy pyrka po kolei, co jedzie.
Tak?
No. Tam coś jest. Oni czekają tam na nas, wiesz?
O Jezu.
Gdzie są ci, co przez ten przejechali? Przez samocentrum.
Tak, może tak być.
No.
No i co teraz? Powiemy. No i co? No, no.
No, no i co mi zrobisz?
Do kryminału, no.
No.
Co mi zrobisz, jak mnie złapiesz, tak?
Tak, co mi zrobisz? Te renówki, piątki.
Nie widać tych kontrolerów.
No oni zawsze są schowani, tak ja wiesz o tym.
Ale nie ma tutaj jakiegoś... 50 jest tu.
Tak, ja 40 jadę, także stoją chyba ci czarni.
No. Myślałam nawet, że strzela w ciebie, ale odwrócił się. Akurat.
No, policja, widzisz?
Złapali, tak? Kogoś? Tak.
No, na radar.
Świnie. No, ładnie ludzie ostrzegają.
Wjedź na rondo.
No.
Skręć w drugi zjazd.
Tam.
Pod górkę i jeszcze przekraczają prędkość, nie?
No.
Skręć w drugi zjazd.
Pasawia, co tu jest?
Gdzie to jakieś te krowy.
A, doniczki, donice, pasawia, krowę tu zekiło.
Ten. Idziemy do restauracji, jak my te pieniądze w sklepie zostawiamy. Kupujemy na fury wszystkiego. Ja wino, a ty przegryzkę do wina.
Jedź ponad 3 kilometry.
Zamordujemy się teraz.
No. Nie, no nie gdzie to bezpośrednio Się będzie dobrze.
Jak nie?
No wino przynajmniej nie, no.
No nie.
W tych butelkach, no to zaraz nie złapię, nie będę pił.
Serki będziemy kosztować.
Piwniczkę sobie wykopię i tam będę trzymał. Patrz, jak pięknie. Ta góra jest uprawiana. Pamiętasz, jak tu wtedy jechaliśmy, to tutaj coś grabił tą górę czy coś i ten.
Aż do diabła znowu.
Co? To jest uprawiane tutaj.